Siemano, a w dzisiejszym odcinku tematem głównym jest ta walizka, a w zasadzie to, co znajduje się w jej środku, bo jest to przeznaczone dla asystentów kamery. Choć jak przekonacie się w dalszej części odcinka, niekoniecznie jest to tylko przeznaczone dla nich, bo moim zdaniem jest to dla freelancerów, którzy sami obsługują plany, którzy są zdani nieraz sami na siebie. A ta walizka może Was mocno w tym wszystkim tutaj uratować. Także zapraszam na odcinek. Ej, kozacko! Walizka jest od SmallRiga i myślę, że każdy z nas korzysta z ich urządzeń. Myślę, że na pewno każdy z nas zna tą firmę i bardzo byłem ciekawy tego, jak to ma się do rzeczywistości. I trochę dlatego zainteresowałem się tym zestawem, bo jakby nie patrzeć, taka walizka na planie, posiadanie takiej walizki w samochodzie, czy w swoim wózku, czykolwiek gdzie indziej ma, trzymacie sprzęt, jest naprawdę potrzebna. No bo wszystkie rzeczy, które znajdują się w środku, są naprawdę przydatne. Naprawdę, jeśli chodzi o taki dobór rzeczy, które zostały tutaj umieszczone, to chapeau bas jest naprawdę kawał dobrej roboty. Mimo wszystko jest to bardzo, bardzo, bardzo podstawowy zestaw dla osób, które na przykład zaczynają i myślę, że to wtedy się może sprawdzić. Z dalszą częścią odcinka pokażę Wam, co ja bym tutaj jeszcze dorzucił, żeby to miało jeszcze większy sens na planie, żeby nic tym bardziej Was nie zaskoczyło. No bo z tego, co znajdziemy na dzień dobry, jeśli chodzi o wypełnienie tej walizki, to są na pewno taśmy. I super, że są one w czterech różnych kolorach, bo na pewno będzie nam łatwiej markować różne rzeczy, na przykład czy dla aktora pokazać mu, która będzie pozycja, czy na przykład zabezpieczyć kartę. Załóżmy, że mamy na przykład cztery kamery, to na przykład każdą kamerę zabezpieczamy oddzielną taśmą, wtedy dużo łatwiej do zrzucania materiału możemy zachować porządek. Jest też taśma gaferska, która właśnie też już używałem, która przydała mi się bardzo na planie. Bardzo spoko, podstawowa taśma, jak każda inna. Myślę, że tutaj nie będzie nic nadzwyczajnego, że o, to jest coś innego, nowego. Po prostu zostało to wszystko, różne elementy z planów zostały zebrane w jedną walizkę i fajne, bo jest taka, przynajmniej w moim wypadku, motywacja do uporządkowania niektórych rzeczy. I właśnie też tak zrobiłem, że pozbierałem wszystkie rzeczy, których ja używam i trzymam to tutaj wszystko razem i zaraz Wam to pokażę. To, co jeszcze możemy znaleźć, to jest też fajna rzecz i myślę, że tutaj dla osób, które gdzieś filmują bardziej aparatami, to są po prostu na karty S D taki mm, futerał, który po prostu zabezpiecza je, żeby nic im się nie stało. Dalsze i to, co jest fajne i to, co myślę, że na pewno bardzo, bardzo Wam się może przydać, jest to taki organizer, w którym możemy znaleźć dużą ilość gamy śrubek do mocowania czy to rigów, czy kamery do płytek, czy różnego rodzaju po prostu śrubek, które, których po prostu one się gdzieś zawsze walają. Czy to w plecaku, czy to w tornistrze, czy gdziekolwiek, one zawsze gdzieś tam się plączą, a tutaj są fajnie uporządkowane. I to tak jak mówię, to nie jest nic odkrywczego, ale to jest coś, co jakby dba o higienę pracy na planie. A ja bardzo to lubię, że jest wszystko poukładane i wszystko ma swoje miejsce.
E, Z takich podstawowych rzeczy znajdziemy również gruchę do przeczyszczania sobie obiektywu i również jest pędzelek tutaj, żeby właśnie sobie wysprzątać e, obiektyw. I w końcu mam pędzelek, który jest jakby, nazwijmy to, profesjonalny, a nie jest po prostu do, jak w moim wcześniejszym wypadku, do ścian. Bo jak może pamiętacie i moi stali widzowie oglądali wcześniejsze odcinki, to już robiłem o tym, że siedem gadżetów, które po prostu muszą się znaleźć według mnie na planie filmowym. I teraz tak, sekcję dolną już przejrzeliśmy całą. Tam już się mieści się tyle, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzeczy. Prawda? Więc jakby nie liczę już pojedynczo taśm, bo to nie o to chodzi, taśmę to taśmę. W górnej części znajdziemy multitoola, który również jest fajnie dobrany, jest przede wszystkim solidnie wykonany i jakby to jest na plus. Znajduje się tutaj osiem różnych bitów płaskich i śrubokrętów, więc jakby fajnie. Myślę, że może to znaleźć swoje zastosowanie. Tutaj znajdziemy nimbusy, tutaj oczywiście też pojedyncze, łatwiej coś może odkręcić, dokręcić, ok. I tak samo znajdujemy tutaj kluczyk do odkręcania stopki, więc jakby trochę powtórzenie tego, ok. Jakoś było trzeba w to wszystko tutaj zapchać. Ostatnią gablotką jest tutaj takie miejsce, gdzie znajdujemy kabel H D M I i to jest super, choć trochę się dziwię, że to się tutaj znajduje, bo trochę takie od czapy to nazwijmy, że nagle mamy tutaj taki zestaw bardziej asystentowy, a tu nagle się znajduje kabel H D M I. Co nie zmienia wypadku, że ja bardzo ucieszyłem się, że to zobaczyłem, bo jest to kabel, który bardzo się przydaje. Z tego względu, że jest krótki i miękki. Zazwyczaj gdzieś tam kable, które gdzieś tam znajdujemy w sklepach, są to długie kable i bardzo niepraktyczne, a w tym wypadku jest to bardzo dobry kabel, który połączymy między kamerą a naszym monitorem podglądowym albo jakąś transmisją do przesyłania dalej wizji. I ostatnią rzecz, jak pamiętacie, jak kiedyś pokazywałem Wam we wcześniejszym odcinku, że bongosy, no to to jest trochę na takiej zasadzie, bo są to tasiemki na rzepy, których możemy sobie, zobaczcie, wsadzić tutaj na przykład pęd, pa, parę kabli i je zdusić i zabezpieczyć, żeby nam się tutaj nic nie walało. Na przykład jeśli mamy dużą ilość kabli, to na przykład można origować to sobie i zadbać o taką estetykę i higienę pracy, jeśli chodzi o kamerę, żeby tam było wszystko schludnie sobie leżało. I takich tasiemek mamy raz, dwa, dziesięć takich tasiemek. I jakby super, szkoda, że nie są oznaczone różnymi kolorami, przynajmniej końcówki, żeby łatwiej odnaleźć w kablach, no ale niestety tutaj tego nie mamy. I mam jeszcze taką nalepkę, którą możemy sobie nakleić na front naszego tutaj case'a i wtedy podpisać z imienia, nazwiska, czyje to jest. No i szczerze to jest tyle. I ciężko mi oceniać, czy to jest dużo, czy mało, bo myślę, że bardziej tutaj chodzi o ideę, czyli o to, że jakby mamy walizkę, do której możemy powrzucać sobie trochę grze, rzeczy, trochę gratów, które będą nam ułatwiały pracę. A, przepraszam, i jeszcze jest e, czyścik do e, ekranu, więc jeszcze tutaj możemy sobie zadbać o to, żeby nasze obiektywy czy ekrany były perfekcyjne. No i teraz tak, za wiele tutaj nie ma, ale myślę, że tutaj też bardziej chodzi o ideę tego takiego mm, dokładania sobie różnych rzeczy, które gdzieś tam z wiedzą zdobywamy na planie i myślę, że to jest trochę tego idea, żeby tutaj pozapychać te wszystkie nasze e, gablotki. I teraz ja podpowiem Wam, co ja bym tutaj jeszcze dołożył, niedużym kosztem, a na pewno jeszcze to bardziej ułatwi Wam pracę na planie.
No i dobra, i co moim zdaniem powinno się tam jeszcze znaleźć? Przede wszystkim e, nie klaps filmowy, a po prostu tablica e, informacyjna o tym na przykład, e, które to jest ujęcie, które to jest dubel, takie podstawowe e, informacje, na przykład jeśli gracie na taśmie, no to fajnie mieć coś takiego, e, super mieć klaps, jeśli w ogóle gracie z dźwiękiem, ale takie podstawowa tabliczka, która informuje nas o jakichkolwiek ujęciach, które na przykład są F X-owe, no to wtedy super zaznaczyć to ekipie od F X-u. Ląduje w walizce. Na pewno różnej maści e, flamastry. Grube, cienkie, takie, żeby po prostu sobie zmyć, więc to jest wszystko, no przede wszystkim też do, jeśli chodzi o tego boarda, ale też na przykład do naszych tutaj tasiemek, żeby można było sobie tam wszystko oznaczyć. Więc jak możecie sobie zobaczyć, to nie jest duży koszt, a już dużo fajniej się nam tutaj takich rzeczy wypełnia. I to nie głupich rzeczy, które są bardzo przydatne. Oczywiście nie może też zabraknąć bongosów, bo po prostu one są bardzo zbawienne na planie. Bardzo ważna czołóweczka. To musi być. Po prostu jeśli macie na przykład nocne zdjęcia, to nawet żeby po prostu zajrzeć do walizki i zobaczyć, co my tutaj mamy w środku, no to to jest po prostu potrzebne, żeby to sobie tutaj gdzieś zadziałało i to bardzo Wam polecam, żebyście mieli to na każdym planie w walizce, gdzie byście po prostu korzystali z tego. Mamy czyściki, przyda się oczywiście również płyn do czyszczenia obiektywu, żeby te obiektywy były bardzo e, zadbane i to musi się również znaleźć w tej walizce. Mimo że mamy tutaj takiego multitoola, którym na pewno ufam, to ja mam tutaj takiego bardziej rozbudowanego, który ma jeszcze więcej tych swoich końcówek i który ma większy po prostu zakres swojej pracy i po prostu to muszę mieć, bez tego się nie ruszam, więc fajnie mieć taki organizer multitoolowy, który jeszcze tam nimbusowy, który sobie gdzieś tam tutaj się znajduje. Coś, co musi być zawsze na planie. Coś, co po prostu bardzo ułatwia pracę ekipie w każdym pionie i które po prostu jest spoko i które naprawdę działa. Jest to po prostu słuchawka do ucha, bo jeśli wchodzimy na duży plan filmowy, zawsze dostajemy radio. Każdy pion dostaje dyżur, medyk, kostiumy, operatorzy, reżyser, każdy ma radio. Każdy jest na swojej częstotliwości i żeby na przykład, załóżmy, jeśli puszczamy w eter, że za trzy minuty będzie przerwa, to nie słyszymy tego ogólnie, tylko każdy słyszy to sobie na uchu. I to jest bardzo wygodne, żeby to mieć na planie. To jest po prostu sama końcówka, która się przewiesza tutaj przez ucho i wsadzamy sobie do ucha, żeby można było zarówno słyszeć, co ktoś mówi do nas, albo też ktoś mówi na radiu, to żeby to również było odsłuchane i to powinno się znaleźć zdecydowanie na planie. E, oczywiście równowartość tego to jest prawie ta walizka, więc jakby to jest droższe, ale bardzo ułatwia pracę na planie. Jeśli chodzicie na duże plany, to wiecie, o czym mówię. No i ostatnią moim zdaniem taką bardzo ważną rzeczą i to to, co widzieliście też w poprzednim filmie, to jest po prostu obcążki, które dziś tutaj mamy składane, mobilne, z nożykiem, z jakimiś również innymi końcówkami, e, które się tam gdzieś powinny znaleźć. No i to jest wszystko. I tak moim zdaniem rozbudowana walizka ma totalnie sens i ona tutaj naprawdę działa. Bo ważne jest to, żeby po prostu mieć sprzęt i mieć taką asekurację w głowie, że cokolwiek by się nie wykrzaczyło, czy to przy kamerze, czy to przy jakiejś, nie wiem, przy Steadicamie, żeby zawsze mieć coś, co może nas uratować i pchnąć plan dalej. Bo pamiętajcie, plany to jest ogromny koszt zarówno dla klienta, dla produkcji, dla każdego. I każda najmniejsza rzecz, która się może zepsuć, to jest jakaś tragedia, więc zawsze musimy być zabezpieczeni pod każdym kątem. I na przykład jeśli wy macie taką walizkę, to wtedy wy czujecie się pewniej i na przykład jeśli robicie film korporacyjny i robicie ujęcie i nagle coś się tam wykrzaczyło, to zawsze możecie sobie takim czymś pomóc. I nie mówię tutaj o tym, żeby na przykład się zepsuła kamera, matryca odpadła, no to to jest w ogóle nie do wyratowania, ale na przykład em, noga od statywa się zepsuła i nie możecie zrobić równego ujęcia, no to no nie wiem, bierzecie taśmę, bierzecie tutaj jakieś śruby i coś próbujecie z tym rzeźbić, zawsze musicie mieć taką z tyłu głowy awaryjną sytuację, że coś może się wydarzyć, a wy możecie na to zareagować. I taka walizka ma wtedy sens, bo ona zabezpiecza waszą głowę przed tym, że dociągniecie zdjęcia do końca. Ale tak, nie przedłużając, moim zdaniem taka walizka ma sens, ona wtedy działa i super, że jest taka idea. Myślę, że to, że ja mogłem sobie dorzucić tutaj trochę swoich rzeczy, to było fajne, bo ona jest wtedy taka bardziej moja i jest spersonalizowana i wtedy jeszcze bardziej ją w tym wszystkim tutaj lubię. To, co ja bym chyba najmniej będę potrzebował i z czego ja będę najmniej korzystał, to jest to etui na kartę S D. Myślę, że tutaj mógłbym wypełnić tą komorę czymś innym, ale na razie niech leży. Kto wie, może kiedyś się przyda i będę miał przynajmniej spokojną głowę, że mogę zabezpieczyć kartę. Tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się kiedyś. Do zobaczenia.